Czas na ekologię w Zielonej Górze. W sobotę dwudziestego siódmego września Dolina Gęśnika zamieniła się w centrum ekologicznych atrakcji. Piknik w ramach akcji Czyste Zielone Miasta połączył rozrywkę z działaniami na rzecz środowiska.
Jest to piknik ekologiczny Czyste Zielone Miasta. Miasto wraz ze Stowarzyszeniem Lepsza Polska organizuje go w naszej pięknej Dolinie Gęśnika. Cały projekt dotyczy działania, dotyczy edukacji ekologicznej, dotyczy integracji mieszkańców. Na pikniku mamy bardzo wiele atrakcji, na przykład z warsztatami upcyklingu, są to różnego rodzaju gry i zabawy edukacyjne, są quizy ekologiczne, możemy też pooglądać pokaz kulinarny. Będzie dzisiaj gotowana przepyszna jesienna dyniowa zupa. Będą też akcje związane ze sprzątaniem terenów zielonych, ale też nasadzenia nowych krzewów. Akcja jest na całą Polskę. Z tego co wiem, Stowarzyszenie Lepsza Polska organizowało je już kilkadziesiąt razy. My jesteśmy kolejnym miastem, które odwiedzają.
Przede wszystkim to jest promocja wydarzeń ekologicznych. Mamy pierwszą zieloną masę rowerową w mieście Zielona Góra. Promujemy przede wszystkim zdrowy tryb życia, kontakty międzyludzkie, pikniki rodzinne, ale też promujemy przede wszystkim działania inwestycyjne w komunikację naszą miejską, publiczną, autobusową, czyli coraz więcej autobusów elektrycznych, coraz więcej linii autobusowych. Chcemy inwestować w farmy fotowoltaiczne, to będziemy robić. Chcemy inwestować w banki energii, żeby komunikacja była darmowa. Ponadto informujemy mieszkańców i chwalimy się, bo termomodernizujemy szkoły, mniejsze koszty eksploatacji, ale co najważniejsze fotowoltaika. Korzystamy z energii ze słońca. To więc to jest miejsce spotkań, to jest miejsce rozmów, to jest miejsce, które tworzy klimat miasta Zielona Góra.
Sprawdziliśmy również, co o wydarzeniu sądzili jego uczestnicy.
Czy to jest ważne, żeby szerzyć wiedzę o ekologii i dbaniu o naszą planetę?
No przede wszystkim, no teraz oni muszą się tego uczyć, muszą. Jak my ich tego nie nauczymy, to ich nikt nie nauczy.
Zresztą no, sami widzimy, tak, że tych śmieci jest coraz więcej. E, także ja tu swoje dziecko też uczulam o segregację i tak dalej. Jakby nie patrzeć, planetę mamy jedną, tak? A widać, że tych śmieci jest coraz więcej, nie? Także trzeba uczyć od dziecka.
Czego się nauczyłaś na tym pikniku? O ekologii.
Że warto zawsze sprzątać po sobie wszystkie śmieci i być zawsze szczęśliwym i słonecznym.
Przyszliśmy zobaczyć, jak fajnie można spędzić czas w taką piękną pogodę, ale tak naprawdę też zobaczyć, jak w tematyce ekologii, dbania o środowisko można wiele rzeczy kreatywnych zrobić, bo te wszystkie stoiska, które tutaj, się, tutaj są, pokazują, w jaki sposób można promować tą kwestię ekologiczną.
Dlaczego warto dbać o naszą planetę?
Bo jest to dobro, którego się nie da wymienić. Musimy pamiętać o tym, że to, co robimy dziś, będzie miało swoje skutki dla, o, dla dzieci, dla ich dzieci. Nie ma planu B na naszą planetę, więc to my musimy teraz już pilnować, żeby już nie szkodzić, a tak naprawdę pomagać odbudowywać to, co niestety zostało też zniszczone.
To była wyjątkowa okazja, by wspólnie zadbać o naturę i spędzić czas w aktywny sposób. Organizatorzy zachęcają mieszkańców, by uczyć się ekologii w praktyce i na co dzień dbać o naszą planetę.